Irlandia dopiero co zrezygnowała z parasola ochronnego, a już inwestorzy biją się o jej obligacje. Na początku roku do Skarbu Państwa wpłynęła czteromiliardowa nisko oprocentowana pożyczka ze spłatą w ciągu dziesięciu lat. To najlepszy dowód na odzyskanie zaufania w świecie finansów. Hiszpania też zakomunikowała, że nie chce dalszych pakietów pomocowych. Udało się jej przekonać rynki finansowe o poprawie stanu gospodarki i dostała dogodny pięciomiliardowy kredyt. Po raz pierwszy od pięciu lat spadło bezrobocie. To także świadczy o tym, że Hiszpania jest o krok od wyjścia z recesji. Także Portugalia może pochwalić się pierwszym od trzech lat wzrostem P K B. Rośnie zainteresowanie inwestorów. Portugalia ma nadzieję, że już w czerwcu będzie mogła zrezygnować z unijnej pomocy i stanąć na własnych nogach. Marzą także o tym Grecy. Cięcia ostre przynoszą pierwsze pozytywne efekty, ale zdaniem ekonomistów to jeszcze nie koniec kryzysu. Do rozwiązania pozostaje wciąż problem państwowego długu i wysokiego bezrobocia.